Witam w kolejnym odcinku na kanale Prosto o Inwestowaniu. Dziś portfel emerytalny I K E, polskie spółki dywidendowe i wrześniowe zakupy. Do portfela trafiła nowa spółka. Tak króciutko dla przypomnienia, inwestuję głównie w Ameryce. Tutaj portfel spółek wzrostowych o wartości prawie stu dziesięciu tysięcy dolarów, natomiast polskie spółki dywidendowe to ta żółta część moich aktywów. Prowadzę ten portfel lekko ponad rok i do tej pory zgromadziłem około osiemnastu tysięcy złotych. Oto jak radzą sobie te portfele w tym roku. Spółki wzrostowe z giełdy amerykańskiej tutaj wiodą prym. Stopa zwrotu ponad dwadzieścia pięć procent. Portfel emerytalny, konto I K E tutaj nadgania w ostatnim czasie, zbliżając się powoli do dwudziestu procent stopy zwrotu. A teraz już dopłata i ostatnie transakcje. Za miesiąc wrzesień do portfela trafiło tysiąc pięćset złotych zgodnie z harmonogramem i przeznaczyłem te środki na zakup spółki Mobruk. Do portfela trafiło pięć akcji po cenie dwieście dziewięćdziesiąt cztery złote. W sumie w tym roku do portfela I K E wpłaciłem dwanaście tysięcy złotych. Suma otrzymanych w tym roku dywidend będzie to osiemset sześćdziesiąt złotych, ale to dopiero gdy na konto trafi dywidenda ze spółki Kruk. Rachunek I K E prowadzę w X T B, jest to partner mojego kanału, a takiego wyboru dokonałem ze względu na zerowe prowizje od obrotu akcjami i E T F-ami, gdy w handlu nie przekraczamy łącznej kwoty stu tysięcy euro miesięcznie. Jeżeli chcielibyście sobie takie konto założyć, linki znajdziecie oczywiście w opisie tego nagrania. Jeżeli konto I K E już posiadacie, zachęcam Was do regularnych wpłat i oszczędzania, dodatkowo lokowania środków na giełdzie, by budować masę w swoim portfelu. To jest coś, z czego ja jestem dumny. Nie dokonywałem żadnych transakcji sprzedaży. Uważam, że spółki kupowałem po atrakcyjnych cenach i ten portfel rośnie, co będzie przekładało się na rosnącą sumę dywidend w każdym kolejnym roku. Wartość portfela rośnie głównie poprzez moje wpłaty, natomiast z czasem pojawia się też zysk netto. W moim przypadku przekroczył on ostatnio kwotę dwóch tysięcy złotych, co cieszy w perspektywie dalszego oszczędzania. A teraz już spółka Mobruk, natomiast zanim zacznę o niej mówić, pamiętajcie, że inwestowanie jest ryzykowne. Ja mogę się mylić, ponieważ inwestuję amatorsko. Ten film to nie porada inwestycyjna, ja prezentuję tutaj jedynie moje pomysły na zagospodarowanie środków, które zaoszczędziłem. Pamiętajcie, by przed zakupem akcji zastanowić się dwa razy, przeprowadzić analizę W tym miejscu chciałbym poprosić także o klepnięcie klawisza subskrypcji, by ten kanał mógł się rozwijać. Przechodząc już do akcji Mobruku, nie będę dokonywał tutaj gruntownej analizy, tych w internecie jest całkiem sporo. Chciałbym uzasadnić jedynie moją tezę inwestycyjną. Do zakupu tych akcji przekonało mnie fakt, że spółka jest rodzinna, konsekwentnie prowadzona od lat. Jest to biznes z ciekawej branży. Mobruk jest liderem przetwarzania odpadów. Uważam, że ta spółka posiada z racji właśnie swoich zasięgów już pewną fozę ekonomiczną. To nie jest łatwa branża wymagająca pozwoleń, elastyczności. Mobruk tam już jest i spółka, myślę, że ma niezagrożoną pozycję na rynku. Dodatkowo wygląda ciekawie pod kątem finansowym. Myślę, że przed tym biznesem całkiem niezły potencjał wzrostu. W tym materiale postaram się powiedzieć także dwa słowa na temat modelu biznesowego i tego, co może pójść tutaj nie tak. Sama decyzja o zakupie akcji była warunkowana zwiększeniem oczywiście przepływu pieniężnego tytułem dywidend do tego portfela w przyszłym roku. Mobruk może pod kątem dywidendy jakimś pracusiem nie jest, niecałe pięć procent, jeżeli chodzi o stopę dywidendy. Obecnie spółka wypłacała trzynaście złotych i nie jest to historycznie poziom wysoki. Tutaj prawie dwukrotnie wyższa dywidenda w przeszłości wypłacona przez Mobruk i uważam, że do tych poziomów ponad trzydziestu złotych spółka może jeszcze wrócić. Obecne zakupy, tutaj te tysiąc pięćset złotych, pozycja tak naprawdę startowa stanowi w chwili obecnej lekko ponad osiem procent w tym portfelu. Patrząc na sam portfel i jego bieżący wynik, na początkowym etapie jego budowy powinienem skupiać się na dobieraniu spółek, które potrafią swoim wzrostem wyprzedzić rynek, by zniwelować nieco bieżącą chociażby sytuację. Tutaj benchmark M W I G czterdzieści, tym niebieskim kolorem oznaczony, wyprzedza mnie, jeżeli chodzi o stopę zwrotu na moim portfelu o prawie jedenaście procent w tym roku. Natomiast ja patrzę na swoje inwestycje pod kątem naprawdę długoterminowym i tutaj Mobruk, e, uważam, że nie nadgoni jakoś bardzo mocno w tym portfelu, natomiast ten trend boczny, który utrzymuje się na wykresie od około czterech lat, podczas gdy przychody w tym przedsiębiorstwie rosły, moim zdaniem stwarza to potencjalnie ciekawą okazję pod kątem inwestycyjnym. Tutaj kilka wskaźników dotyczących tego biznesu. Zachęcam do zastopowania i prześledzenia bieżącej wyceny, jak i rentowności tego przedsiębiorstwa, zadłużenia. Ja nie będę tego omawiał. Chciałbym skupić się za to na tym biznesie, na czym on polega. Mobruk jest liderem, jeżeli chodzi o spalanie odpadów przemysłowych i medycznych. Na tym to przedsiębiorstwo zarabia całkiem nieźle, o czym opowiem przy okazji kolejnych slajdów. To, czego Mobruk w stanie spalić nie jest, podlega zestabilizowaniu i produkcji kruszyw i prefabrykatów w konsekwencji. Taką trzecią gałęzią tego biznesu jest produkcja R D F, czyli substytutu węgla i innych paliw kopalnych dla przemysłu i ciepłownictwa. To są trzy główne gałęzie tego biznesu, a fakt, że Mobruk odbiera tak naprawdę problem od wielu instytucji, tworzy sytuację, że to przedsiębiorstwo w ekosystemie po prostu jest potrzebne. Dodatkowo bariera wejścia w ten biznes, koncesje, pozwolenia, fakt dużych nakładów finansowych tworzy wokół tego biznesu fosę. I to są dwa główne powody, dla których ja inwestuję w to przedsiębiorstwo. Przychody Mobruku wydają się dosyć stabilnie rosnąć tutaj w, przez ostatnie lata. W roku dwa tysiące dwudziestym było to sto sześćdziesiąt trzy miliony złotych, w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym już prawie dwieście sześćdziesiąt. Wisienką na torcie dla Mobruku są oczywiście bomby ekologiczne, na tym Mobruk zarabia najwięcej, natomiast nie ma tu takiej pewnej ciągłości w ostatnich latach. Raz to zapotrzebowanie i popyt na usuwanie bomb ekologicznych jest, raz go nie ma. Natomiast to, co mnie interesuje, to wzrost wolumenu przetwarzanych odpadów przez to przedsiębiorstwo i tutaj rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, trzysta dwadzieścia trzy tysiące ton. Biznes rośnie, także poprzez akwizycje i przejęcia. Tutaj mam na myśli chociażby spółkę Elkajo czy drugie przedsiębiorstwo działające na Pomorzu, związane z przemysłem stoczniowym czy portowym. Te przejęcia skuteczne, natomiast wymagały nakładów finansowych, także zadłużenia, co ma wpływ niestety na marżę i tutaj marża zysku netto w chwili obecnej dwadzieścia pięć procent, natomiast w moim przekonaniu tutaj wzrost samego biznesu będzie owocował po prostu spłatą tych zadłużeń. Uważam, że te przejęcia bardzo korzystne, ten biznes będzie się po prostu powiększał i generował coraz wyższe zyski. Widzimy tutaj EBITDA za ostatnie kwartały. Mobruk, tak jak wspomniałem wcześniej, wygląda w moich oczach całkiem nieźle. Trafił do portfela, ponieważ jest to przede wszystkim przedsiębiorstwo rentowne. Jest to spółka oczywiście dywidendowa z fajną polityką. Tutaj Mobruk zakłada wypłatę ponad pięćdziesiąt procent zysku za dany rok. Czasami było to i sto procent. To, co mnie przekonuje, to fakt zapowiadanych kolejnych przejęć, które historycznie były naprawdę trafione i uważam skuteczne. Dodatkowo spółka kontroluje swoje zadłużenie, nie zadłuża się zbyt mocno. To jest coś, co ja lubię widzieć w przypadku przedsiębiorstw, które posiadam w portfelu. Jeżeli chodzi o Mobruk i negatywne strony, widzę tutaj kilka zagrożeń. Oczywiście pozwy sądowe, o których mówi się bardzo dużo. Tutaj sytuacja nie jest unormowana. Każda kolejna informacja, która napływa, powoduje zmianami na tym kursie. Takim kolejnym zagrożeniem, które widzę dla biznesu Mobruku, są zmiany regulacyjne, szczególnie te, które ingerowałyby w sam proces przetwarzania odpadów. Tutaj Mobruk musiałby się dostosować, a straty z tego tytułu, z tytułu przestojów czy przebudowy zakładów byłyby naprawdę ogromne i szły w miliony. Takim negatywnym scenariuszem, który także dostrzegam, jest spadek zapotrzebowania na produkty firmy. Tutaj kruszywa ze strony chociażby cementowni czy ze strony ciepłowni. To powodowałoby sytuację, że Mobruk odpady by przetwarzał, natomiast nie miałby ich kto odbierać. Obcięłoby to część przychodów tego przedsiębiorstwa i spowodowało presję kosztową wynikającą po prostu ze składowania tych produktów. Ogólną sytuację wokół Mobruku oceniam bardzo pozytywnie. Zmiany środowiskowe, jakie w ostatnich czasach widzimy w Polsce i w Unii Europejskiej, wydają się zaostrzać wokół właśnie tutaj polityki obrotu odpadami i na tym Mobruk niewątpliwie będzie korzystał, dlatego też zdecydowałem się zainwestować w to przedsiębiorstwo. Tak jak wspomniałem, pozycja startowa półtora tysiąca złotych, jedynie pięć akcji, natomiast po obecnej cenie Mobruk uważam za całkiem atrakcyjny, by dołożyć go do swojego portfela inwestycyjnego. Na dziś w tym materiale to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Chciałbym przypomnieć jeszcze o możliwości skorzystania z kodu PROSTO przy założeniu konta w X T B. Dzięki temu uzyskacie dostęp do części edukacyjnej. Zapraszam także na inne publikacje na łamach tego kanału. W tym materiale to wszystko. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.